Cześć moi drodzy, Radek Owczarek z tej strony. Chciałem Wam pokazać dom, który podnająłem we Wrocławiu i właśnie tutaj jesteśmy na tej posesji. W tej chwili jest cztery pokoje, robimy z tego siedem pokoi i chodźcie zobaczyć, pokażę Wam szybko, jak to zrobimy i, i dlaczego będę tutaj mieć dwa i pół tysiąca dochodu miesięcznie. Więc tak, to jest posesja cała. <clears throat> Tam z tyłu jest ogród, ale jakby to nie jest istotne w tej chwili. Więc idziemy do domu. Tutaj to oświetlenie wymienimy na nowoczesne. Drzwi są jedne, drugie. Dom jest dwupiętrowy i jesteśmy w przedpokoju. Tutaj będzie duży pokój, właściwie jest pokój dwuosobowy. W oknach zostały wymienione klamki na nowe. Ponieważ były żółte, to daliśmy białe po prostu. Jest zamontowane nowe oświetlenie LEDowe. Tu już zostały wymienione zamki, są klucze takie, jakie powinny być. Tak. I przechodzimy do pokoju, który był pokojem bardzo dużym i tutaj właśnie trwa już przebudowa tego pokoju. Więc tutaj będą drzwi do tego pokoju. I on będzie dosyć spory ten pokój. Tak, parkiet jest nowy. Pomalowane już zostało przez właściciela. Tu jeszcze gniazdko będzie wymienione, tam też będzie wymienione gniazdko. W tej ścianie powstaną tu jeszcze z jednej strony jedno gniazdko, z drugiej strony drugie gniazdko. I teraz ciekawostka dla osób, które nie potrafią dzielić dwóch pokoi, nie wiedzą, co zrobić z, takim, z taką szczeliną. No więc tutaj oczywiście z takimi rzeczami sobie radzimy. Tak. Jeśli ktoś by się chciał z Was dowiedzieć, jak obrobimy grzejnik, to całkiem go zabudujemy, będą otwory zrobione, tak żeby nie było po prostu takiej januszowej roboty, tylko cały grzejnik zostanie obudowany fajnie, ekstrawagancko, tak, nowocześnie. Oczywiście zostaną zrobione otwory i dopiero możemy dojechać ścianą do tego grzejnika. Oczywiście parapet będzie zabudowany fajnie, obrobiony i tutaj będzie cienka ścianka. O, tak to wygląda. Ten kinkiet zostanie zdemontowany, zostanie przyczepiony z jednej strony ściany w tamtym pokoju, a taki sam dokupimy będzie w tej, z tej strony, od tej strony pokoju. Tak? Oba pokoje będą mieć po, tak zostały wymierzone te ściany, że oba pokoje będą mieć po osiem metrów. Ok?
Tutaj pójdzie wełna w to jeszcze. I w środek pójdą belki drewniane też, żeby usztywnić całą konstrukcję. Nie dajemy tu profili U A, tych wzmocnionych, to robię na gotowcach inwestycyjnych. Jeżeli to jest podnajem, to wiadomo, oszczędność. I dajemy belki, belki. Tutaj w to wchodzi belka drewniana i tutaj wchodzi wełna też, żeby wygłuszyć, żeby nie było mostków akustycznych. Więc to tyle. Co jest taką ciekawostką, że tutaj w tym te ściany, tutaj nie ma w ogóle dybli. Tak, te ściany, ten profil U W siedemdziesiąt pięć jest przyklejony na taśmę filcową do tego parkietu, ponieważ nie chcieliśmy tego nowego parkietu po prostu niszczyć, tak? Nie wiadomo, co będzie za pięć dziesięć lat z tym, z tą ścianką, może trzeba będzie ją zdemontować. Nie mamy takiego wymogu w umowie, natomiast szkoda mi było nawet osobiście wiercić tutaj dziury, skoro parkiet był robiony, jest, jest nowy. I ten pokój, co jest bardzo fajne, ma taras taki duży. Jesteśmy z drugiej strony budynku. Tu są schody. Tak wygląda taras. Więc fajna sprawa, bo, bo jakby to jest taki dodatek dla tego pokoju. No ten pokój, okno oczywiście będzie otwierane też, tak. Tam powiesimy zasłony, roletki, firanki. W tym tutaj, tutaj, tutaj tak samo będą zasłony. Te skrzydło zdjęliśmy stąd, no bo jest wiadomo tutaj niepotrzebne. Tak, więc tu będą drzwi do tego pokoju, tu będą drzwi otwierane w tą stronę, a tutaj wiadomo otwierane na ścianę, tak? Czyli jak stoimy z tej strony, to drzwi będą lewe, a tu będą prawe. Idziemy teraz do kuchni. Tutaj była kuchnia, ale będzie z tego pokój, tak? Zostało zostały zdemontowane wszystkie meble. Parapet zostanie zabezpieczony, fajnie pomalowany. Tutaj jest taka spiżarka malutka, więc zrobimy tutaj garderobę. Tak, nie będzie w ogóle, nie będzie w ogóle tych, tych tutaj tych garnków, zabierzemy je na górę, bo tu była kuchnia i tu właśnie będzie garderoba, będzie szafa, więc to będzie pokój, spory pokój dwuosobowy. Tak, ok. Oświetlenie oczywiście nowe, to zostanie wszystko zabudowane. E, tutaj wstawimy nową szafę, e, garderobę oczywiście z lustrem, z półką na buty. I teraz rzecz dosyć ważna, tu mamy pełną łazienkę, pełnowymiarową. Oczywiście trzeba ją tylko wyczyścić, wyszorować. Tak, jest w bardzo dobrym stanie, wszystko jest ok. Jest nowe oświetlenie zamontowane, tam też. Więc tu mamy jedną łazienkę. Tutaj jest grzejniczek. I dobra, i to, czyli na dole będziemy mieć jeden, dwa, trzy, cztery pokoje. Idziemy teraz na górę. Na górze schody, jeżeli chodzi o właśnie te schody, zostały odnowione.
Tu jest karnisz przemocowany. Jakąś firankę powiesimy. Tutaj jest taki balkonik. Jak ktoś, jak ktoś pali papierosy, to może sobie wyjść zapalić. Ktoś będzie palił z moich najemców, bo ja ogólnie w domu nie pozwalam palić. Ok. I tutaj na górze mamy drugą łazienkę. Nawet jest bidet, jest umywalka. Tu jest co prawda lustro, tu jest gniazdko, jest wszystko, oświetlenie. Tam jest grzejnik i jest fajna wanna, tak? Ta łazienka jest taka, taka no, lepsza. Widać, że tutaj jest to po remoncie dość niedawno. Dobra. I tutaj, co jest bardzo fajne, jest jeszcze W C. Czekajcie, zapalę światło. Jest W C i uwaga, jest <laughs> kabina prysznicowa. Czyli na górze mamy tak na dobrą sprawę wychodzi na to, że to jest pełnoprawna łazienka, bo tam jest prysznic, tu jest W C i tu jest umywalka, jest grzejnik, tak? Można na nim coś powiesić, jest lustro. <laughs> W związku z czym na górze mamy dwie łazienki, na dole jest jedna. I teraz tak, no tu jest kuchnia i ta kuchnia będzie tutaj e, dla wszystkich mieszkańców, bo mówię, na dole tą kuchnię, kuchnię likwidujemy. Wszystko co trzeba to jest. Jest zmywarka, która działa, bo sprawdzaliśmy. E, Jest kuchenka. Ok. Jest dużo szafek, jest jedna lodówka, druga lodówka. Tutaj będą wisieć jeszcze szafki, ponieważ dla tylu osób muszą być, musi, musi być więcej szafek. I teraz ciekawostka. To przejście będzie całkowicie zamaskowane, będzie zabudowane, ponieważ no, tutaj, no, tutaj będzie pokój, tak? Może wejdźmy z tej strony. To jest taki sam układ jak na dole, czyli tu będzie duży pokój dwuosobowy, a tutaj e, będzie to samo co na dole, czyli pokój jedynka i pokój jedynka, jeden pokój z balkonem, czyli już nie ma tarasu wielkiego, tylko jest balkon do tego pokoju, czyli te pokoje będą co najmniej pięćdziesiąt złotych droższe. Antenę wyrzucamy, stąd kable wszystkie ucinamy, nie, nie dajemy naszym najemcom kompletnie żadnych anten. Jest internet, będzie mocny, mocny internet, w związku z czym telewizja jest w internecie. Tak? No. Tak to wygląda i tutaj mamy podobną sytuację, e, tylko już to skrzydło e, jest nieotwierane, czyli to skrzydło się nie otwiera, ale za to najemca będzie mógł sobie otworzyć drzwi balkonowe na ukos dać, albo otworzyć w ten sposób. Czyli ma nieotwierane okno, ale ma drzwi balkonowe, które się otwiera, otwierają na ukos, a ten pokój będzie mieć okno otwierane w ten sposób. No i tutaj przyjdzie ścianka, już oczywiście cienka ścianka tutaj będzie taka, żeby zmieściła się tutaj. Tutaj analogicznie jak na dole jest parkiet nowy, w związku z czym ani jednego dybla nie wierciliśmy, wszystko jest przyklejone na taśmę dwustronną, filcową.
która ma właściwości akustyczne oraz mocujące. I to samo, grzejnik zostanie zabudowany, tak żeby można było go profesjonalnie, estetycznie obrobić. I tutaj ta cała, to całe przejście będzie zabudowane, tak? Więc tutaj w tej kuchni tylko powieszenie szafek, ewentualnie jakichś fajnych antyram, jakichś elementów ozdobnych, homestaging i ok. I ścianka będzie albo z tej strony, tak, dziesiątka ścianka, albo z tej strony, czyli z jednej strony jeszcze podejmę decyzję, czyli powiedzmy, że będzie tutaj równo, to tu będą półki z tej strony. Jeśli ściankę zrobimy z tej strony, że od kuchni będzie równo, to od pokoju będą jakieś półki przyczepione. Tak, żeby zagospodarować to całe miejsce. Minimalny zysk na tym mieszkaniu to jest dwa tysiące złotych, ale no mówię, na przykład jeżeli ten pokój wynajmę jako dwuosobowy, na dole jest to samo dwuosobowy i kuchnia na dole zostanie wynajęta jako dwuosobowy, to myślę, że spokojnie dwa i pół tysiąca jestem w stanie wyciągnąć stąd. Natomiast też nie mogę za dużo tutaj osób zakwaterować, dlatego że mamy jedną kuchnię. Zrobiłem to z, no, z premedytacją. Właściwie na dole tam mogłem tą kuchnię zostawić się tutaj. Natomiast no, taką podjąłem, podjąłem decyzję, że będzie, że będzie tutaj troszeczkę, że będzie nie dwie kuchnie, tylko jedna kuchnia. I będzie zamiast jednej kuchni po prostu pokój. Czyli mówimy o tym pokoju. Tak, tam przyjdzie kratka wentylacyjna. I oczywiście zostaje zrobiona nowa podłoga. Parapet zostanie, albo taką nakładkę specjalną na parapety się kupuje, które imitują po prostu, wygląda jak nowy parapet, tak? Albo zostanie pomalowane. Na górze przyjdzie karnisz, tutaj, że można było fajną zasłonę powiesić, firankę. I to będzie pokój, duży pokój dwuosobowy. Zakwateruję tyle osób w tym mieszkaniu, żeby im się dobrze żyło, żeby nie było z kolei za dużo, bo wiadomo, że do tego mieszkania można tutaj zakwaterować więcej osób, bo tu też jest dwójka, tu jest dwójka, na górze dwójka, więc już mamy sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, czyli dziesięć osób na jedną kuchnię trochę za dużo, więc po prostu nie chcemy robić takiego spędu w tym, w tym domu, więc myślę, że nawet ten pokój, wszystkie dwójki zajmą pojedyncze osoby, natomiast będzie to pokój przygotowany pod parę na przykład i w ten sposób mogę go ogłaszać jako dwójka, jako dwójkę. Jak zamieszka jedna osoba, to po prostu cena będzie trochę wyższa, ale trochę wyższa niż za jedynkę, ale niższa niż za dwójkę, tak, żeby było sprawiedliwie. W związku z czym i tak wyjdę na swoje, zawsze tak robię.
A jest mniej osób i ludziom mieszka się bardziej komfortowo. Więc to by było na tyle. Słuchajcie, odwrócę teraz telefon. To wszystko z mojej strony dzisiaj. Pochwalę się liczbami, jak już podpiszę z wszystkimi umowy, z wszystkimi najemcami, jak już ich tutaj zakwaterujemy. Więc już w tej chwili mój zespół, mój zespół ogłasza pokoje do sprzedaży. Sam tam wrzuciłem chyba z dwa posty, że mam takie pokoje. Tutaj niedaleko jest lotnisko, w związku z czym bardzo fajnie, bo dzwonią do mnie już ludzie, którzy mnie dojeżdżają na lotnisko. Tu z kolei niedaleko jest I B M, Nokia, park przemysłowy, tu jest zaraz F A T, S W P S, a z tyłu mamy Magnolię i Westgate, też Nokia. I niedaleko mam park przemysłowy, park, tam jest jeszcze W S B, Wyższa Szkoła Bankowa oraz Dolnośląska Wyższa Szkoła Przedsiębiorcza, coś takiego. W związku z czym i studenci, i korpo tutaj zamieszkają, tak? I pracownicy korporacji. Na tą chwilę to, to wszystko. Ten remont potrwa, dzisiaj mamy wtorek, ten trzynastego chyba jest. Ten remont potrwa nie do końca tego tygodnia, tylko do końca kolejnego tygodnia. Łącznie już z meblowaniem, z wszystkim, że można było się wprowadzić. To tyle z mojej strony. W poniedziałek kolejny pokażę Wam transmisję, zrobimy transmisję live z mieszkania, które aktualnie remontujemy w Gdyni. Tam też z czterech na osiem, na siedem pokoi. Tam jest trochę więcej metrów, bo tam jest sto trzydzieści pięć metrów, tu mamy, tu mamy sto dziesięć metrów, ale myślę, że no i tam będzie zysk na czysto w sezonie, w sezonie od pierwszego września do ostatniego czerwca. cztery tysiące na czysto mamy to już wyliczone, a w sezonie letnim, kiedy będzie Airbnb, Booking kropka com, czyli będziemy wynajmować na krótki termin, zyski będą niebotyczne. Pokażę Wam, jak już będzie, jak już, jak już to osiągniemy, jak już będzie czym się pochwalić. Na razie to są tylko słowa niepotwierdzone, tak? Ale ja nie lubię rzucać słów na wiatr, w związku z czym bardzo chętnie pokażę Wam fakty, nie mity. To tyle z mojej strony. Obracam telefon, żeby go wyłączyć i kończę tę transmisję. O, dobra, wszystkiego dobrego. Jeśli ktoś, właśnie jeszcze jedną rzecz, jeśli ktoś z Was chciałby się nauczyć robić takie remonty, przebudowy oraz podnajmowanie mieszkań, zarabianie na, na podnajmach, tak, na mieszkaniach, domach podnajmowanych, w ogóle na nieruchomościach i robić, tworzyć takie gotowe produkty inwestycyjne, tak, czyli gotowce inwestycyjne, to dwudziestego czwartego oraz dwudziestego piątego sierpnia teraz organizuję warsztat dwudniowy z gotowców inwestycyjnych oraz podnajmu tu we Wrocławiu w hotelu Invite. Cena cztery tysiące dziewięćset złotych, cena rynkowa, sprawdźcie, wiecie o tym, jakie są ceny na rynku za takie szkolenia. Sprawdźcie, czy e, warto pójść do mnie na szkolenie. E, mm, zróbcie research, tak, czy, czy moja wiedza, którą przekazuję, jest wartościowa i czy warto zapłacić takie pieniądze za taką wiedzę. Mm, wiecie, ja twierdzę, że jeśli mówimy o zarabianiu na przykład na tym mieszkaniu dwa i pół tysiąca miesięcznie, albo na przykład cztery tysiące, tak jak teraz będę w Gdyni mieć, tak, to Jak ma się cena cztery tysiące dziewięćset złotych za szkolenie do zarabiania dwa i pół, trzy tysiące, cztery tysiące miesięcznie? Tak, no to w ogóle nie ma o czym mówić. Nie będę tego już specjalnie do tego motywować i tłumaczyć, dlaczego to, to szkolenie nie jest takie tanie. Tyle z mojej strony. Jak będzie ukończony już remont tego mieszkania, będą zaaranżowane pokoje, to prawdopodobnie nagram kolejny live, żeby Wam pokazać, jak to finalnie wyszło, tak, jak to się robi. I może będziemy mieć jakieś wyzwania, więc o tych wyzwaniach, o tych problemach, no nie, problemy zamienimy na wyzwania. O tych wyzwaniach to Wam więcej powiem, jeżeli, jeżeli takowe się pojawią. Także tyle z mojej strony. Ja obracam telefon, żeby móc wyłączyć transmisję. Cześć.